Centrum DZWONI. Co to jest?
To skrót od Centrum Doradztwa Zawodowego i Wspierania Osób z Niepełnosprawnością Intelektualną. Jesteśmy taką agencją pośrednictwa pracy dla osób z niepełnosprawnościami.
I jak wyglądają porady? Jakiej pracy szukacie? Kto do Was przychodzi szukać tej pracy?
No, osoby z orzeczeniem, aktualnym orzeczeniem o niepełnosprawności, a jaką pracę szukamy, to w zależności od tego, jakie są preferencje i predyspozycje osoby, która do nas przychodzi. Tak naprawdę szukamy wszystkiego pod klienta. Świadczy to chociażby, jaki mamy wachlarz tych ofert, to gdzie pracują nasi beneficjenci obecnie, bo są to takie branże jak mechanika samochodowa, handel, sprzedaż internetowa, usługi sprzątające czy gastronomia. Beneficjentów mamy około trzydziestu. Część jest nieaktywnych, część aktywnych zawodowo. No i wytyczamy bezpośrednio ścieżkę indywidualnie dla każdego beneficjenta. Mamy jeszcze wolnych kilka miejsc na ten okres finansowania, po to, żeby przyjąć kolejne osoby, które są nieaktywne. Mamy też oczywiście już pulę pracodawców, z którymi współpracujemy od czterech lat, ale co roku jednak potrzebujemy kolejnych, no bo wiadomo, że też przychodzą ludzie z różnymi oczekiwaniami i tak naprawdę to oni motywują nas do tego, żeby rozszerzać wachlarz pracodawców. W tej chwili mamy około dwunastu pracodawców, z którymi współpracujemy i faktycznie korzystają. Na ten moment mamy też takie firmy, które zatrudniają więcej niż jedną osobę dzięki naszemu wsparciu, więc to świadczy o tym, że chyba jesteśmy dobrzy w tym, co robimy. Myślę, że to jest relacja, która przynosi korzyści obu stronom, bo, bo z jednej strony osoby pełnosprawne uczą się tolerancji i, i współpracy też z osobami, które mają trudności, a, a sama osoba z niepełnosprawnością boryka się z takimi trudnościami jak każda pełnosprawna osoba, więc myślę, że przygotowuje ją to na różne sytuacje życiowe.
Gdzie szukać informacji na temat Centrum Dzwoni? Jak się z Wami kontaktować?
Jest strona ogólnopolska, bo centrów w Polsce jest osiem w tej chwili, więc jest to w w w kropka centrum dzwoni kropka p l. Mamy też swojego Facebooka lokalnego Centrum Dzwoni w Ostródzie, więc zachęcam też do poszukania. Mamy oczywiście tegoż maila ostroda małpa centrum dzwoni kropka p l, więc myślę, że kanałów jest dużo.